Gdzie jest ta faktura za leasing? Termin jutro, a na mailu pusto. W spamie? Nie. W koszu? Nie. Znacie to uczucie? A teraz wyobraźcie sobie, jak to wyglądać będzie wasza rzeczywistość w przyszłości. Koniec z PDF-em w załączniku. Koniec z papierem, który można wziąć do ręki. Wchodzimy w erę KSeF, Krajowego Systemu e-Faktur. Dla jednych to cyfrowa rewolucja, dla innych biurokratyczny Armagedon. Ale jedno jest pewne, jeśli masz leasing, to zmiana dotknie Ciebie w pierwszej kolejności. Od lutego, bo co miesiąc czekasz na ten jeden kluczowy dokument, żeby wrzucić go w koszty i odliczyć VAT, a na mailu nic nie ma. Cześć, mam na imię Mariusz i na tym kanale tłumaczę zawiłości leasingowe, ale prostym językiem. Dzisiaj powiem Ci, jak przygotować się na KSeF, żeby nie obudzić się z ręką w zablokowanym systemie. I dlatego ta zmiana jest jak przesiadka z Nokii 3310 na najnowszego smartfona. Na początku będziesz klnąć, ale odwrotu już nie ma. Zapraszam. Co to w ogóle jest ten KSeF? Mówiąc najprościej, KSeF to taka wielka rządowa chmura. Do tej pory było tak. Firma leasingowa wystawiała fakturę, klikała wyślij i PDF lądował Ci na mailu. Proste, miłe i przyjemne. <laughs> To faktura. W erze KSeF firma leasingowa wystawia fakturę i wysyła ją, ale nie do Ciebie, tylko do Ministerstwa Finansów. Dokładnie do tego centralnego systemu. System sprawdza, czy faktura jest poprawna, nadaje jej dodatkowy numer i dopiero wtedy Ty możesz jako przedsiębiorca ją sobie z tego systemu zassać bądź podejrzeć. To oznacza koniec pewnej epoki. Faktura przestaje być obrazkiem, który możesz sobie wydrukować i dać księgowej. Faktura staje się ciągiem danych, plikiem XML, którego ludzkie oko nie jest w stanie szybko przeczytać. To jest dokładnie taka zmiana jak porzucenie starych telefonów. Pamiętacie, bateria kiedyś trzymała tydzień. Można było wbijać tym starym telefonem gwoździe, a teraz mamy komputery w kieszeni. KSeF ma usprawnić obieg dokumentów, uszczelnić VAT i sprawdzić, że skarbówka będzie wiedziała o swoich kosztach szybciej niż ty sam. Największe obawy leasingobiorców. Dobra, ale co to znaczy dla Ciebie w praktyce, jak masz wziętego Mercedesa czy maszynę budowlaną w leasingu? No problem pierwszy, kiedy zapłacić? Do tej pory dostawałeś fakturę 10 dnia miesiąca. Płaciłeś 15, teraz faktura pojawi się w systemie KSeF w momencie wystawienia. Ale jeśli nie masz odpowiedniego programu księgowego albo aplikacji, to nawet nie będziesz wiedział, że ona tam jest. Ryzyko? To możesz przegapić termin płatności raty leasingowej, a firmy leasingowe kochają naliczać noty odsetkowe i opłaty za monity. To są małe kwoty, ale bolą najbardziej.
Problem drugi. Opis przelewu. W leasingu często jedna faktura pokrywa ratę kapitałową, odsetkową czy na przykład ubezpieczenie. W PDF-ie to ładnie masz rozbite, widzisz w tabelce. W pliku XML w KSeF to będzie surowy kod. Będziesz potrzebować systemu, który to przetłumaczy na widok, który rozumiesz, żeby wiedzieć, ile dokładnie przelać, za co i jaki jest tytuł przelewu. Problem trzeci. Pamiętajcie, prawo do odliczenia VAT powstaje, kiedy faktura wpłynie do KSeF. Nie kiedy ty ją otworzysz, ale kiedy system rządowy powie, że przyjąłem. To akurat plus, bo teoretycznie faktury będą dostępne szybciej. Ale musisz mieć nawyk sprawdzania tego systemu regularnie. Jak się przygotować? Nie ma co panikować. Ja jako broker, który współpracuje z 40 firmami leasingowymi, widzę, co się dzieje na zapleczu. Giganci rynku, duże banki i firmy leasingowe są już gotowi. Oni wydadzą miliony na systemy integracyjne. A ty co musisz zrobić jako mały przedsiębiorca? Po pierwsze, zaprzyjaźnić się z technologią. Jeśli twoja księgowość to pani Basia z zeszytem, to czas na poważną rozmowę. Musisz mieć program do fakturowania zintegrowany z KSeF. Taki, który sam pobierze fakturę za leasing i wyświetli ci ją w ludzkiej formie. Po drugie, upoważnienia. To jest klucz. Jeśli masz biuro rachunkowe, musisz im nadać uprawnienia w systemie, żeby mogli pobierać faktury w twoim imieniu. Inaczej księgowa nie zaksięguje kosztów, bo ich fizycznie nie zobaczy. Po trzecie, wizualizacja. Dopytaj swojego doradcy leasingowego, na przykład mnie, czy firma leasingowa planuje wysyłać tak zwane wizualizacje faktur. Wielu leasingodawców, wiedząc, jaki będzie to szok, planuje przesyłać przez pierwszy rok obrazki na maila. Faktury z dopiskiem. To nie jest faktura, to tylko wizualizacja. Oryginał jest w KSeF. To będzie dla Ciebie ściąga do płatności. Słuchajcie, KSeF to jak wizyta u dentysty. Nikt tego nie chce, wszyscy się boją, ale jak już się to zrobi, to okazuje się, że da się żyć, a zęby są zdrowsze. Docelowo ten system sprawi, że faktury nie będą ginąć, a podobno zwroty VAT będą szybsze. Okaże się za chwilę. Ja jako broker trzymam rękę na pulsie. Jeśli bierzesz leasing za moim pośrednictwem, nie zostawię cię z tym samym. Pomagam moim klientom zrozumieć, jak czytać te nowe dokumenty i jak nie przegapić płatności. Pomogę Ci to przez cały okres Twojej umowy leasingu. Więc jeśli szukasz finansowania leasingu, pożyczki czy najmu i chcesz mieć pewność, że po drodze nie zgubisz się w gęszczu nowych przepisów, wpadnij na moją stronę clicklease.pl, zakładka kontakt. Tam znajdziesz najbliższy oddział w swojej okolicy i same osoby, które rekrutowałem. Jeśli ten odcinek trochę Cię uspokoił albo zmotywował do działania, zostaw łapkę w górę lub subskrybuj, bo jak tylko KSeF wejdzie w życie, to pojawią się problemy, na które od razu będę reagować, a Ty będziesz na bieżąco. No to co? Klikaj i do następnego kliknięcia. Cześć!